Cześć i czołem, witajcie na kanale C C Z, czyli Czas Coś Zrobić. Ja jestem Marcin i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobiłem moją pierwszą w życiu balustradę. Jest to balustrada sosnowa, e, a jak to będzie wyglądało, no to zapraszam Was na film i na koniec krótką, e, na krótką, krótką, krótkie podsumowanie dzisiejszego odcinka, więc zapraszam Was już do oglądania.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, na wstępie sorry za ten bałagan, ale właśnie tak wygląda warsztat po takiej pracy, taki mały warsztat wygląda po takiej pracy, czyli produkcji e, balustrad. E, nie pokazywałem Wam etapów montażu, dlatego że troszeczkę się zmieniło. Pierwszy mój pomysł e, miał być z boku, zmontowany z boku stopni, e, ale moja żona stwierdziła, że nie, tak nie róbmy, ponieważ no, będzie to kiepsko wyglądać, poza tym no, lepiej będzie się to trzymać, jak to będzie zamontowane do frontu stopnia. No mówię, no dobra, niech będzie, tak zamontujmy. No ale okazało się, że stopnie są krzywe. Podczas montażu wiercania się w stopniu okazało się, że jeden stopień uległ zniszczeniu, tam się troszeczkę wykruszyło i wróciłem do mojego pierwszego pomysłu, czyli wkręcaniu z boku stopni e, moich balustrad, więc musiałem te otwory zaślepić, nowe wywiercić. No i wygląda tak, jak wygląda. Oczywiście po pomalowaniu to się tak bardzo nie rzuca, no ale no wyszło jak wyszło. Poza tym pewnie jak się przyjrzycie i jesteście specjalistami, robicie to to, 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 to takie balustrady e, częściej robicie to zawodowo, to zauważyliście, że gdzieś tam kąty mi nie wyszły. Natomiast chciałbym zauważyć, że jest to moja pierwsza balustrada i ja jestem zadowolony z tego efektu. Początkowo myślałem, że starczy wywiercić otwory, nie wiem, na każdym stopniu na wysokość powiedzmy trzydziestu centymetrów od spodu i kolejne co dwadzieścia centymetrów i będzie to fajnie wszystko wyglądało, jednak okazało się, że, że nie, że to troszeczkę inaczej musi być e, zrobione, żeby to ładnie wyglądało. No jak mówię, pierwsza balustrada za mną, nauczyłem się czegoś, e, a Was zachęcam do subskrypcji tego kanału, oceniajcie, piszcie komentarze, przyjmę te również krytyczne. Wiem, że nie jest to idealne, ale chciałbym zaznaczyć, że to jest moja pierwsza balustrada, a koszt, słuchajcie, jedna rurka e, dwa dwadzieścia Fi dziewiętnaście, e, koszt szesnaście złotych, to były tam trzy rurki wykorzystane, e, plus e, tarcica sosnowa. Ja ją kupowałem u, z rok temu, więc ceny były dosyć, dosyć, dosyć fajne jeszcze. Natomiast no, łącznie liczę, że mnie to wyniosło z kołkami, z bejcą, z olejem mniej więcej około trzystu złotych, więc moim zdaniem za takie pieniądze wyszło to naprawdę fajnie. No i tyle. Dzięki za dzisiaj. Powiedziałem, komentujcie, dajcie łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji tego kanału i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć, hej!